W tym poradniku do Skygena pokazałem Wam plugin Player Auctions, który dodaje aukcję na nasz serwer. Wygląda to mniej więcej tak, no i oczywiście pozwala tradować itemami waszych graczy między sobą. Jest to często podstawą danego trybu czy też serwera, więc zaczynamy. Oczywiście strona do instalacji pluginu, to jak plugin wgrać i tak dalej będzie na końcu tego poradnika. Teraz zajmiemy się konkretami, czyli przede wszystkim jak działa plugin, jakie są jego komendy. Więc zacznijmy od głównej komendy ukośnik P A. To nam otwiera aukcję, możemy też wpisać ukośnik A H, jeżeli ktoś woli. I to nam otwiera właśnie takie menu. Teraz mamy tutaj wszystkie kategorie. Po kliknięciu tego wyświetlą nam się dosłownie wszystkie itemy, które są wystawione aktualnie na serwerze na sprzedaż, do licytacji i tak dalej. Natomiast jak się cofniemy tutaj do tego menu tą książeczką, to możemy po prostu wchodzić w poszczególne kategorie, czyli jedzenie, narzędzia, armor, jakieś itemki oraz bloki. No i teraz wybieramy sobie na przykład jedzenie. Mamy zero, no bo nie wystawiłem żadnego jedzenia, zaraz tu będziemy wystawiać. Jeżeli się cofniemy się, wejdziemy w toolsy, to mamy jakiś mieczyk, mamy armor, również pusty, itemki, mamy książkę. No i oczywiście po najechaniu na dany itemek mamy jego szczegóły. To jest wszystko po angielsku, tak przetłumaczyć na polski, będzie również o tym potem. No i przede wszystkim możemy jako właściciel tej aukcji anulować ją, klikając Shift i prawy przycisk myszy, to nam po prostu ściągnie przedmiot z aukcji, możemy go zaoferować do bindowania, czyli do bidowania, czyli do licytacji, bo akurat to jest przedmiot licytowany, lewym przyciskiem myszy. Jeżeli weźmiemy, weźmiemy sobie przedmiot, który jest nie do licytacji, tylko do kupna, jak widzicie click to purchase, no to mamy tutaj do kupienia. Mamy również informacje takie jak I D przedmiotu, żeby na przykład jakiś admin mógł ściągnąć dany item z aukcji o danym I D. Mamy tutaj sprzedawcę, ilość, cena, kiedy przemija ta aukcja, czyli oczywiście to nie będzie tak, że ktoś wystawi item i za dwa lata on dalej tutaj będzie, tylko jest ograniczony czas tych aukcji, to też ustawiamy w konfigu, do czego przejdziemy potem. No i mamy, kiedy został wystawiony i mamy również jego kategorię, czyli Tools, czyli w zasadzie wszystko się zgadza, jesteśmy w Tools. Jeżeli weźmiemy sobie tutaj All Categories, no to mamy również tę informację, że to jest z kategorii Toolsów, nie? Tylko wyświetlamy wszystkie kategorie. Jak sobie wchodzimy w daną zakładkę, to na dole również mamy takie różne itemki. Generalnie jest to dość takie pstrokate, to też można zmieniać w konfigu, jak to wygląda, ale na chwilę obecną jakby tak defaultowo w pluginie jest to tak ustawione. No i mamy tutaj wyszukiwarkę przedmiotów, możemy sobie wyszukać, co nas interesuje, jeżeli mamy dużo kart aukcji, bo tutaj tym przyciskiem można zmieniać na kolejne strony aukcji. No mam cztery itemy, więc nie ma oczywiście kolejnej strony, ale gdyby tak było, no to mamy wyszukiwarkę tutaj, możemy sobie wpisywać nazwę itemu i go szukać. Tak samo mamy oczywiście tutaj, jak już pokazywałem, przejście do następnej strony, to jest do poprzedniej strony, żebyśmy mogli sobie wybierać prawo, lewo. No i refreshowanie aukcji, gdyby coś się pojawiło, nie wiem, czekamy na coś bardzo wpatrzeni w to, no to możemy odświeżyć cały czas i patrzeć, czy coś się pojawia. Następnej kategorię możemy sobie bez wychodzenia do tego głównego menu filtrować w tym miejscu kategorię. Jak widzicie, zaznaczam teraz jedzenie, narzędzia i tak dalej, i tak dalej, więc nie trzeba wychodzić do tego głównego menu. No i mamy również sortowanie według daty, ceny i innych takich wartości. No i zakładka do przejścia do moich ofert, to co ja wystawiłem. Oczywiście, jak widzicie, tu są wszystkie aukcje, jak kliknę to, czyli moje aukcje, to będzie to samo, no bo po prostu tylko ja wystawiałem na tym serwerze, więc To nie za bardzo wizualnie się zmienia, ale po prostu weszliśmy właśnie w menu moich aukcji i tutaj mogę sobie zarządzać tym, co wystawiłem, czyli na przykład anulować sobie jakiś przedmiot, który wystawiłem, po prostu na niego klikając. Jeżeli przedmiot sobie anuluję, czyli na przykład ten mieczyk, to zobaczcie, że nie wróci on do mojego E Q ze względów takich, że mogę mieć pełne E Q, albo może nie chcę go teraz odbierać, bo mogę zginąć czy coś, więc po prostu wchodzimy sobie tutaj na dół w zakładkę Expired i mamy tutaj przedmioty, które przeminęły. Jak widzicie, już tu wcześniej coś wystawiałem i to ściągałem z aukcji, więc mam tutaj to wszystko w tym menu i już po prostu klikam i faktycznie mi to trafia do E Q. Dobra, ale wróćmy jeszcze na chwilkę do tych moich aukcji. Ok, jesteśmy znowu w moich aukcjach. No i tutaj również mamy wyszukiwarkę, mamy poprzednią stronę i dalszą stronę, mamy sortowanie, no tą zakładkę Expired to już o tym mówiłem, no i oczywiście wrócenie do menu. Znacznie prościej by było się po tym nawigować, jeżeli to byłoby po polsku, ale tak jak mówię, o tym potem. Ok, całe menu z grubsza omówione, mam nadzieję, że wiecie, o co tutaj chodzi i jak się tutaj po prostu poruszać po tym. I teraz przejdźmy do komend, czyli jak mieliśmy P A, które otwierało nam całe, e, całą aukcję, to teraz mamy P A Help, które pokazuje nam po prostu komendy główne z pluginu, takie jak sprzedawanie. Są to komendy dla graczy, jak i dla adminów. My sobie po prostu z tego skorzystamy, e, po prostu, żeby po kolei sobie lecieć z tymi komendami, żebym wam pokazał ważne funkcje. Pokazuję wam to po to, byście mogli tutaj wrócić do tej komendy, jeżeli zapomnicie innych komend. Także, e, takie domino? Nie. Nie, nie wiem, kolejka, taka kolejka, po prostu możecie sobie używać tego, żeby wchodzić w te komendy i tyle, co, co ja gadam. No dobra, więc zaczynamy od sprzedaży. Musimy jeszcze wejść sobie na G M zero, żeby nas w ogóle tutaj wpuściło na, na tryb sprzedaży i wpisujemy sobie P A sell, wybieramy cenę. Ja podpowiem, że jeżeli damy sobie tutaj tylko dziesięć, no to was nie wpuści, bo w konfigu też jest ustalona minimalna cena, którą, za którą można coś wystawić. Do tego też dojdziemy w konfigu oczywiście i wybieramy walutę, czyli czy ma być to waluta itemowa, czy pieniężna. To też będziemy w konfigu ustawiać, także koniecznie poczekajcie, a tamtą część również ją przeglądnijcie. E, my wybierzemy sobie teraz kasę, żeby to była normalna waluta i klikamy Enter. No i tak jak mówiłem, mi to generalnie nie przejdzie, przez to, że potrzeba minimum tysiąc, y, za to ustawić, na to ustawić, na ten, na ten przedmiot, więc klikamy sobie tutaj, w sensie wpisujemy tysiąc, klikamy Enter, żeby weszło to na aukcję i jak sobie wpiszemy aha mm, i damy sobie wszystkie kategorie, żeby tutaj się nie bawić w szukanie tego, to mamy faktycznie skrzynkę wystawioną, y, za tysiaka. Mamy tutaj, kiedy ona mija, mija za jeden dzień dwadzieścia trzy godziny, cztery, za dwadzieścia cztery godziny, no i mamy tutaj te inne po prostu informacje. Ok, no to teraz co w przypadku tego, żeby wystawić nie za money, tylko za itemy. Generalnie wystawiając za itemy, tylko muszę mieć coś w ręce, więc wezmę sobie mieczyk. Wystawiając za itemy, to musimy płacić beaconami. Oczywiście możemy to zmienić potem, zmienimy na diamenty, no bo beacony to pięćset beaconów to trochę dziwna waluta, Wydaje mi się, że drogo, <laughs> więc po prostu zmienimy to na diamenty, no ale defaultowo jest tak ustawione, więc po prostu nic, nic nie wystawimy, no bo jak damy sobie dziesięć, no to pisze mi, że potrzeba minimum tysiąc beaconów, żeby coś wystawić. To jest ogólnie troszkę zwalone jak na start, więc to trzeba przestawić, jeżeli chcecie ustawiać, korzystać z tej opcji item. Tak, więc generalnie po prostu wybieramy sobie cenę, wybieramy sobie money i nasza rzecz wchodzi na aukcję. To teraz komenda do bidowania, czyli wystawiania na licytację. Oczywiście, jeżeli nie chcecie mieć licytacji na serwerze, no to możecie to wyłączyć. Cały czas będę się powtarzał, że do tego przejdziemy potem. Generalnie większość rzeczy, które teraz pokazuję, to potem będziemy mogli je edytować, przestawiać, zmieniać, więc po prostu już, już po prostu, jeżeli was to interesuje, to możecie przejść do części konfigu i mieć świadomość, że tam to będzie zmieniane. Dobra, więc P A bid, ustawiamy sobie tutaj cenę, na przykład tysiąc, tylko oczywiście muszę mieć itemek w ręce, P A bid tysiąc, Enter i mamy zbidowane, czyli jak to sobie wejdziemy na aukcję, no to ktoś może podbijać tą cenę. Gdzie to mamy? Mamy tutaj. Mamy informację, że nie jest to wystawione na sprzedaż, tylko na po prostu właśnie licytowanie. No i oczywiście wygrywa licytacja, która da najwięcej kasy. Mamy również na to określony czas, czyli właśnie ta, te, te dwa dni. No i tak sobie działa. Możemy również użyć komendy P A amount, by zobaczyć sobie, ile aktualnie mamy aukcji i czy możemy jeszcze coś wystawiać, dlatego że oczywiście naszym graczom możemy nałożyć limit, to znaczy zrobić tak, że gracz ma na przykład do wystawienia tylko dwa przedmioty na aukcję w jednym czasie, V I P ma cztery i tak dalej, i tak dalej, to od Was zależy. Mam informację, że po prostu aktualnie mam unlimited y, tych slotów na, na wystawienie do aukcji. Na aukcję. Mega miło, jeżeli zostawiacie lajki, komentarze i suby pod odcinkami, to bardzo pozwala rozwijać kanał, także dzięki wielkie i dzięki wielkie również sponsorom, czyli generalnie wspieraczom <laughs> tego kanału. Widzicie ich teraz na ekranie, mega dzięki i lecimy dalej. No dobra, z grubsza temat w grze omówiony, więc teraz przejdziemy sobie do konfiguracji. Wchodzimy oczywiście w nasze pliki. To może być wasz panel serwerowy, po prostu gdzieś, gdzie macie wasze pliki. Wchodzimy sobie w zakładkę folder plugins, następnie w nasz plugin, czyli Player Auctions. No i mamy tu parę, z grubsza parę konfigów i folderów. Więc może zaczniemy sobie od designu, czyli jak widzieliście, to wszystko wygląda w jakiś sposób. To znaczy mamy tutaj różne poustawiane szybki, tu są żółte, niebieskie, mamy jakieś kategorie, każda kategoria też w jakiś sposób wygląda, czyli ma tutaj te itemki i to wszystko możemy edytować, co jest zarąbistą opcją, jeżeli komuś nie pasuje, to na przykład ja bym od razu to pozmieniał, no bo dla mnie to jest troszkę zbyt pstrokate, ale może ktoś lubi takie wesołe klimaty, no to też spoko. No i wchodzimy sobie po prostu w folder G U Is i tutaj mamy po prostu każda strona naszego, naszej aukcji jest odzwierciedleniem pliku, a raczej plik jest odzwierciedleniem tej strony, czy na odwrót. Strona jest odzwierciedleniem pliku, raczej tak. No plik przekłada się na stronę, wytyfy. Dobra, więc generalnie jeżeli byśmy chcieli zmienić tą główną stronę, na przykład Player Auctions, to wejdziemy sobie w plik, najpewniej kategorii i mamy tutaj w ogóle ustawienie, czy ma być ta strona włączona. Jeżeli tak, jak ma się nazywać.
Ale jest to jakby nazwa wewnątrz pluginu, bo nazwę, którą ustawiamy widoczną dla graczy, jest to title. Czyli gdybyśmy chcieli po prostu sobie to inaczej nazwać, ten tytuł, to zmieniamy ten fragment Player Auctions. Następnie oczywiście mamy rozmiar tego G U I, no i już poszczególne itemki, czyli mamy na przykład tutaj właśnie tą niebieską szybkę i na, na których slotach ma być ta szybka, jak widzicie, po prostu ona się powtarza co jakiś czas. No i gdybyście chcieli to przestawić na przykład na szybki szare, żeby było troszkę, e, troszkę mniej pstrokato, no to możecie, nie? Tak samo tutaj yellow i po prostu wszystkie inne itemy są tutaj wypisane. Mamy tutaj oczywiście również kategorię do itemek do kategorii, czyli tutaj mamy w ogóle wypisane, które kategorie, które itemki mieszczą się w tą kategorię. Więc dosłownie wszystkie te itemy, jako wygląd tych itemów, ich nazwy, czy nawet po prostu wewnętrzno-, wewnętrzności, <laughs> wnętrze tych kategorii możecie sobie edytować. No i generalnie nie będę omawiał każdego pliku, mamy tutaj plik potwierdzenia, mamy tutaj jakiś player auctions, mamy tutaj zakładkę my auctions, to musicie sobie przeglądać, tego jest sporo, ale każdy plik działa na tej samej zasadzie, czyli właśnie zmieniamy nazwę, itemek, opis, y, ewentualnie funkcjonalność, rozmiar i działa. Dobra, więc wróćmy sobie o jeden w tył i teraz wejdźmy sobie w language.
Language.
Language, czyli mamy tutaj pliki odnośnie konfiguracji języka i tym podstawowym plikiem jest N U S, czyli oczywiście angielski config. Nie ma niestety polskiego konfigu, więc po prostu wystarczy, że utworzycie go, czyli skopiujecie ten i utworzycie sobie z nazwą P L P L lub po prostu bezpośrednio będziecie edytować ten i będzie wtedy Wam się tłumaczył plugin. Więc teraz jak jesteśmy przy temacie tłumaczenia, no to popatrzmy, jak to się łączy w konfigu głównym. Wyjdźmy sobie jeden w tył, wejdźmy w konfig główny i zauważmy, że tutaj mamy zakładkę właśnie language i jest to E N U S, czyli jeżeli edytujecie na sztywno ten plik E N U S na polski przerabiacie, no to nie musicie nic robić. Jeżeli byście skopiowali ten plik i wkleili sobie nowy, nazwali go P L P L, to po prostu tu też musicie to P L P L podlinkować. No, więc jak jesteśmy w konfigu głównym, to w nim zostańmy. Jest tu parę ciekawych rzeczy do ustalenia, więc przede wszystkim command aliases, czyli to, w jaki sposób otwieramy sobie naszą aukcję. Mamy na razie Player Auctions, P A, A H, tego akurat używaliśmy tych dwóch, Auction House i możemy sobie dodać nasze polskie aukcja, więc po prostu używając komendy ukośnik aukcja będziemy mogli otworzyć to menu. Następnie mamy tłumaczenie naszego filtrowania. Jak widzieliście, tam filtrowałem po dacie, po cenie i tak dalej. Z jakiegoś powodu to nie jest w pliku tym do tłumaczenia, tylko tutaj, więc tu jeżeli chcecie to na polskie sobie to przetłumaczcie. Następnie mamy subkomendy, czyli na przykład jeżeli byśmy chcieli wyłączyć bidowanie, czyli licytację, to zmieniamy tutaj na false i tak możemy zrobić z każdą komendą. Po prostu takie główne sterowanie komendami. No i również możecie przetłumaczyć te komendy na polski, czyli możecie teoretycznie zrobić tak, że to będzie, że powstanie komenda aukcja sprzedaj, więc tu też możecie po prostu to sobie pozamieniać, tym musicie się jak najbardziej pobawić i posprawdzać, jeżeli potrzebujecie. W czym, że tam ten pierwszy człon aukcja ustawialiśmy wyżej, a teraz ustawiamy aukc-, ten człon sprzedaj, nie? Czyli jakby to, co wcześniej tłumaczyliśmy na polski, Łączy się z tymi dalszymi subkomendami, które ustawiamy teraz. Mamy również sekcję odnośnie permisji, jeżeli chcemy zlimitować w jakiś sposób naszych graczy permisjami, jeżeli na przykład nie mają dostępu do komendy sell, albo open, albo cancel, no to możemy nadać im permisje, które są wymienione w tym miejscu. No oczywiście to musi być na true. Jeżeli nie wiesz, jak zarządzać permisjami, to jak zwykle praktycznie w każdym poradniku odsyłam Cię do karty i opisu, tam znajdziesz pełnoprawny cały poradnik do LuckPerms, czyli tworzenie rang, zarządzanie nimi, permisjami, e, prefiksami i wszystkim innym. Następnie człon z bazą danych, czyli wpinamy oczywiście odpowiednie hostname, porty, logowania, hasła i po prostu łączymy to z bazą. I tutaj zaczyna się sekcja konfiguracji bezpośrednio już bardziej tej aukcji, e, czyli przede wszystkim na przykład czy ma pytać plugin o potwierdzenie. Jeżeli ktoś coś wystawia, to żeby wyskoczyło mu menu potwierdzenia, czy na pewno chce to wystawić. Jak widzieliście, to jest na false, bo nic takiego nam nie wyskakiwało. Jeżeli tak chcecie, by tak było, no to zmieniacie na true. Następnie dalej jadąc w dół mamy oczywiście expire hours, czyli po ilu godzinach aukcja ma znikać. Jak widzieliście, tam było dwa dni, czyli czterdzieści osiem godzin, no i tak tu też jest ustawione. Możecie to zwiększyć, zmniejszyć, to oczywiście zależy od Was. No i jadąc dalej w dół mamy komendy, które wykonają się po tym, jak ktoś coś wystawi na sprzedaż. Czyli w tym momencie mamy broadcast. Jak widzieliście, jak coś wystawiałem na sprzedaż, możemy sobie jeszcze raz zrobić P A sell, na przykład tysiąc money, no to mamy informację Lethal is now selling and diamond pickaxe for one thousand dollars. No i mamy to po prostu tutaj zrobione komendą. Każdy to widzi, bo to jest broadcast. Jeżeli chcemy tutaj dać jakieś inne komendy z innych pluginów czy coś, no to możemy sobie po prostu od kolejnej pauzy lecieć. No i tak samo możemy ustawić komendy po prostu na event, kiedy ktoś coś kupi. Tu było jako, że sprzedaje. No i oczywiście kolejna fajna opcja, by ustawić sobie komendę, która wykona się jakby z perspektywy gracza sprzedającego, jeżeli ktoś coś kupi. Czyli możemy na przykład tutaj dać jakąś prywatną wiadomość do, do kupującego od, od sprzedającego, że dzięki za zakup czy coś takiego. W sumie ciekawa opcja, tak, no, dodateczek taki. Jak może wcześniej nie wspomniałem, bo troszkę zapomniałem, ale może zauważyliście, że pobierało mi za każdym razem, jak sprzedawałem coś, pięćset dolków z konta. I to mamy w tym miejscu w konfigu, czyli mamy sell price, czyli możemy ustalić po prostu, ile kosztuje wystawienie czegoś na sprzedaż. Ewentualnie, jeżeli chcemy to liczyć, żeby to nie była stała kwota pięćset, tylko żeby to było liczone na podstawie danego itemka, za ile go ludzie sprzedają, czyli po prostu jakiś procent od sprzedaży ma to kosztować, ten taki powiedzmy podatek, no to tutaj możemy ustawić na true i to jest przeliczane po prostu wtedy automatycznie. No i sobie ciekawa opcja, czyli ile płacą rangi. Możemy danej randze zmienić po prostu, że na przykład tutaj mamy informację, że na przykład M V P będzie płacić jeden, nie? Albo sto na przykład. Oczywiście to musi być odkomentowane i dopiero teraz wasza ranga M V P będzie mieć po prostu zmieniony koszt, y, tego podatku. No i kolejna sekcja odnośnie właśnie licytowania. To generalnie też całkowicie możecie sobie wyłączyć, poprzestawiać te godziny, te ceny, generalnie podobnie jak w przypadku sprzedaży, tylko odnośnie licytacji. Dobra, i to by było na tyle w konfigu głównym. Teraz wróćmy sobie do pliku expansions. To jest dość ciekawe. Mamy tutaj po prostu integralność z innymi pluginami, jeżeli by nas to interesowało, czyli na przykład jeżeli byśmy chcieli jako walutę wstawić sobie no na przykład tutaj plugin Player Points, o którym chyba też w jakimś momencie była mowa o kanale, tak mi się wydaje, no to możemy sobie to aktywować i po prostu możemy również na aukcji korzystać z tej waluty Player Points. No i tak samo jest z innymi pluginami, to oczywiście jeżeli macie taki plugin, który ten plugin wspiera, no to, to możecie tego używać. No ale oprócz tego w tej sekcji możemy ustawić sobie nie tylko jakieś dodatkowe pluginy, ale też po prostu tą zwykłą ekonomię w dolarach, czyli oczywiście czy jest włączona, mamy tutaj to money, już kojarzycie, to było właśnie w tej komendzie. No i mamy tutaj te ustawienia typu jakąś minimalną cenę kupna, minimalną cenę licytacji, minimalną cenę wystawienia tej aukcji, maksymalną cenę, więc jakby to jest ta część. No i jak już jesteśmy przy dolarkach, to też zajmiemy się tym itemem, bo przydałoby się te beacony przestawić, więc mamy tutaj również zakładkę item, znaczy taką sekcję. Oczywiście czy ma być to włączone, no i minimalna cena zakupienia, minimalna cena wystawienia licytacji, wystawienia sprzedaży, no to tutaj oczywiście już sobie to zmieniliśmy na przykład na dziesięć. No i na dole, jak już może widzicie, mamy tutaj beacon, no to możemy zmienić na diamond. No i tak oto sobie troszkę to zedytowaliśmy. Tutaj mamy stronę pluginu, oczywiście linkuję w opisie. Mamy tutaj troszkę takich informacji podstawowych, jakby do czego w ogóle plugin służy. Mamy też wypisane chociażby permisje i placeholdery, więc warto je luknąć, a wgrywanie pluginu odbywa się bardzo prosto. Wystarczy po prostu go pobrać, wrzucić w pliki. No i oczywiście do tego wszystkiego przyda Wam się plugin Vault, który jest jakby takim wspomagaczem do ekonomii. No i przydałby się również Essentials X, żeby tą ekonomię jakby obsługiwać. Więc jeżeli Wam coś nie działa, sprawdźcie, czy te trzy pluginy macie i powinno śmigać. Bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że ten poradnik Ci pomógł. Jeżeli tak, możesz zostawić lajka, subika, komentarz, będzie mi bardzo, bardzo miło i widzimy się w kolejnych materiałach. Siemano! Także dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że Wam poradnik pomógł. Jeżeli tak, nie pamiętajcie, <laughs> nie pamiętajcie o lajkach.